Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek rozpoczniemy od wizyty w kopalni Ignacy, najciekawszym miejscu na mapie Rybnika, bo to tu właśnie w tej kopalni za mną znajduje się ponad stuletnia maszyna parowa. Za chwilę też razem z przewodnikiem wejdziemy do środka i poznamy całą historię tego miejsca oraz historię pary. Ale oprócz tego, że znajduje się tu muzeum, to w tym miejscu, w kopalni Ignacy, odbywają się też różne wydarzenia kulturalne, koncerty czy imprezy tematyczne. A teraz zapraszam, wejdziemy do środka i poznamy to ciekawe miejsce.
Zabytkowa kopalnia Ignacy to miejsce niezwykłe w historii Rybnika. Zlokalizowany jest na terenie dawnej kopalni Hoym, jednego z najstarszych zakładów górniczych na Górnym Śląsku. Dziś ten zadbany zabytek techniki łączy funkcję interaktywnego centrum nauki oraz obiektu popularyzacyjnego tradycji kultury przemysłowej ziemi rybnickiej.
Przed chwilą właśnie chciałam uruchomić parowóz, aby się nim przejechać. I każdy z Was, kto przyjdzie do kopalni Ignacy, będzie mógł sam poprowadzić parowóz. A znajdujemy się w miejscu, który jest historią pary. To tu przewodnik będzie nam opowiadał o tym, jakie rzeczy się znajdują, a każdy odwiedzający będzie mógł poprzez multimedialne miejsca sprawdzić właśnie i dowiedzieć się trochę więcej na temat historii pary.
Gruntowną rewitalizację przeszły wszystkie obiekty zabudowy dawnej kopalni, budynki maszynowni szybu Głowacki wraz ze stolarnią, nadszybia szybu Głowacki, sprężarkowni, czyli hali kompresorów, nadszybia i maszynowni szybu Kościuszko oraz wieży ciśnień zaadaptowanej na wieżę widokową. Najcenniejszymi zabytkami są dwie maszyny wyciągowe posiadające napęd parowy. Maszyna wyciągowa szybu Kościuszko po trzynastu latach przestoju jest ponownie uruchamiana.
Znajdujemy się teraz w maszynowni, czyli tak zwanym sercu kopalni Ignacy, bo za nami znajduje się maszyna parowa, ta właśnie stuletnia, o której Wam mówiłam, a ze mną jest pan Adam, który na co dzień oprowadza właśnie turystów po tym miejscu. Witam, panie Adamie.
Dzień dobry.
No właśnie, już zaczęliśmy o tym, że jesteśmy w sercu kopalni Ignacy. Te serce bije, no właśnie, i turyści mogą się o tym przekonać.
Tak, tak faktycznie nazywamy to miejsce. Znajdujemy się w maszynowni szybu Kościuszko. No i za nami maszyna parowa wyciągowa, która obsługiwała szyb Kościuszko, czyli to ta maszyna pozwalała wszystko na dół pod ziemię zwozić i wyciągać.
No właśnie, i turyści, którzy tutaj przyjadą, będą mogli zobaczyć sami na własne oczy tą parę, która idzie w ruch. Ale oprócz tego też takie macie chyba wyjątkowe spotkania z osobą, która doprowadziła do tego, że te maszyny zostały przywrócone do, do tego właśnie ruchu.
Tak, faktycznie w każdy weekend turyści mogą zobaczyć maszynę, gdy pracuje. Te obsługują ją dawni maszyniści, którzy pracowali przy tej maszynie w oddziale szybowym, też tutaj kopalni Ignacy, ale też faktycznie w ostatnią niedzielę miesiąca o godzinie siedemnastej mamy specjalne zwiedzanie z panem Alojzym Szwachułą. To jest prezes Stowarzyszenia Zabytkowej Kopalni Ignacy, człowiek, któremu tutaj najbardziej na sercu leżało, żeby te maszyny uchronić przed zniszczeniem i żeby je uruchomić, żeby uruchomić tą maszynę i pokazywać ją turystom. I z panem Alojzym możemy tutaj pozwiedzać tą maszynownię, posłuchać jego opowieści.
No ale oprócz tego miejsca, w którym się teraz znajdujemy, jest też ciekawe miejsce multimedialne. No i właśnie o tym też chciałabym powiedzieć, co tam turyści mogą, czego mogą się dowiedzieć i jakie tam mamy sprzęty.
Mhm. Na trzybiu szybu Kościuszko, to jest ta wielka hala, znajduje się multimedialna wystawa pod tytułem Wiek pary. Jest to wystawa, która opowiada o użyciu maszyn parowych, w ogóle pary przez człowieka od czasów najdawniejszych, od starożytności aż po czasy współczesne. To jest wystawa, która prezentuje przeróżne rozwiązania techniczne dotyczące maszyn parowych. Stąd też... E...
Ale to jest taka wystawa, gdzie odwiedzający mogą sami e, trochę się na niej też uczyć.
Tak.
Ja próbowałam prowadzić parowóz, więc to jest też ciekawe, bo jest ta interakcja.
Tak, jest to takie eksperymentatorium, ja bym to nazwał, bo każdy eksponat zmusza do jakiejś pracy, trzeba coś y, zrobić, zaeksperymentować, spróbować samemu, jak dana maszyna, dane stanowisko działa.
O tym miejscu wiemy już troszeczkę więcej, ale jednak najlepiej jak sami przekonacie się, jak ta maszyna pracuje i troszeczkę więcej dowiecie się od przewodnika. A teraz chciałabym Was zaprosić na wieżę widokową, ale żeby dostać się na wieżę widokową, musicie pokonać chyba ponad dwieście schodów. A o tym, co tam się znajduje i co możecie zobaczyć z wieży widokowej, która kiedyś była wieżą ciśnień, no to już musicie przekonać się sami. W tej części odcinka zapraszam Was do Czerwionki Leszczyn. A co będzie się tu działo? Zaraz dowiemy się, bo porozmawiamy z przewodnikiem, który opowie nam trochę o tym miejscu.
Pod niebem każdy swoje miejsce mo, jak ty i jo. Kaj szum bierawki, kaj ramżuli stok, jest miejsce to. Z tą ziemią są Pōnbōczek złączył nos i dał co miał. My wszystkim radzi, pozdrowiomy was. Gość w dom, Bóg w dom. Gość w dom, Bóg w dom.
I tym pięknym fragmentem wiersza przywitał nas przewodnik Czesław Żemła. Witam. No właśnie, znajdujemy się teraz przy familokach.
Pięknie witam.
Może powiedzmy coś więcej na temat familoków tu w Czerwionce Leszczynach.
Od samego początku warto powiedzieć o tym, że całe osiedle familoków zostało wybudowane dla pracowników powstałej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku kopalni Dębieńsko. I wszystkich familoków w dzielnicy Czerwionki Leszczyn w Czerwionce jest sto dwadzieścia jeden. Z tym, że wszystkie są zamieszkałe, z tym, że tu na powierzchni ośmiu hektarów jest ich, w zwartej zabudowie jest ich osiemdziesiąt cztery.
I one są zamieszkałe? No właśnie, jak przyjeżdżają turyści do Czerwionki Leszczyn, co mogą zobaczyć tutaj?
No przede wszystkim nasze osiedle jest uznane przez architektów jako najlepiej zachowanym tego typu osiedlem robotniczym na, na Górnym Śląsku. No i właśnie możemy podziwiać architektura tych budynków, załamania dachowe, krawędzie, mur pruski, różne elementy dekoracyjne, wole oka. No, Przyjedźcie, to obejrzycie.
I teraz jesteśmy z panem Czesławem w środku, w mieszkaniu, typowym mieszkaniu na familokach. No właśnie, a za mną byfyj. E, to jest taka rzecz, którą chyba najbardziej ludzie kojarzą tu na Śląsku. Byfyj i tego rodzaju pomieszczenia.
A ja myślał, że ludzie najbardziej kojarzą Żemła.
<laughs> Że pana, bo pan oprowadza te miejsce, tak. No właśnie i y, turyści, którzy przyjeżdżają i chcą poznać tą historię, no właśnie, czego mogą się od pana dowiedzieć w tym miejscu?
No, prawie że wszystkiego, co się znajduje w mojej głowie. No i, i cały czas o tym miejscu poszerzą, poszerzą swoja wiedza. Ale jeśli chodzi o mieszkania, to familoki były czteromieszkaniowe, sześciomieszkaniowe, ośmiomieszkaniowe, a za grubą, za kopalnią jest taki jeden, co był dwunastomieszkaniowy i do, dzi- do dzisiaj na, godomy na niego apostolok.
Największe. I teraz tak, przyjeżdżają turyści i chcą poznać historię tego miejsca. Tak jak my weszliśmy i już widzimy tą, tą historię, która tutaj jest, bo jest i byfyj, jest i sypialnia odwzorowana i tego wszystkiego mogą się tutaj dowiedzieć i tych nazw, jak one się nazywają.
To, <laughs> to znaczy się, staramy się odtworzyć to mieszkanie niekoniecznie tak, jak wyglądało na początku dwudziestego wieku, bo można byłoby to zrealizować, no ale e, są pewne ograniczenia w dzisiejszych czasach, więc to są takie lata, e, powiedzmy, powojenne. Najważniejszym e, meblem w kuchni, jak już e, wspomniane było, był ten byfej, czyli kredens.
I to są takie mieszkania, które kiedyś na tych familo- w tych familokach były, tak? To, te mieszkania tak samo wyglądały w środku?
To znaczy się podobnie wyglądały, nie było tam jakichś udziwnień. Wszyscy, wszystkie rodziny górnicze żyły raczej na poziom, podobnym poziomie, no i nie było wówczas aż takiego wyboru. No. Były meble takie, a nie inne. No, oczywiście trochę różniły się yy, i kredensy, i stoły, i maszyny, i, i wszystko, i co ino.
To proszę nam jeszcze powiedzieć, jak wygląda taka wycieczka z panem właśnie po familokach.
Och, no to Jak wygląda? Najpierw witam, oczywiście tak jak powitałem widzów. Później opowiadam krótko o historii, o gwarze, komu według mnie zawdzięczamy, że ten język śląski przetrwał. Nie wiem, czy wiecie, bo ja uważam, że zawdzięczamy to Kazimierzowi Wielkiemu, który w tysiąc trzysta trzydziestym dziewiątym roku zrezygnował z tej części Rzeczpospolitej. No i w obrębie kultury germańskiej te ziemie się znajdowały, ale mimo wszystko mowa przetrwała.
Ale często przyjeżdżają tutaj turyści i też zachęcamy do tego, żeby ci turyści wybrali się właśnie na familoki w Czerwionce Leszczyna.
No, w, podczas tej całej wycieczki po naszych familokach opowiadam różne anegdoty <laughs> związane z tym miejscem. Pokazuję też y, y, inne rzeczy niż familoki, no, bo familoki są jednak główną atrakcją tego miejsca.
To w takim razie jeszcze zapytam o jedno. Czy turyści, którzy przychodzą tutaj, oczywiście mogą sobie tu zrobić zdjęcia pamiątkowe, prawda, żeby pokazać, jak kiedyś wyglądały mieszkania?
No oczywiście, niczego <laughs> nie zabraniamy. Nawet se ze mną mogą zdjęcie zrobić.
Nie, to w takim razie zapraszamy do odwiedzenia familoków w Czerwionce Leszczyna.
Zapraszamy.
Znajdujemy się teraz w tradycyjnej śląskiej sypialni i tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Już teraz serdecznie zapraszam na kolejny. A dla osób, które zdecydują się przyjechać i zwiedzić Czerwionkę i familoki tu, zachęcam, aby skosztować równie pysznego śląskiego obiadu i najlepszej śląskiej szpajzy. Także zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.